Trudno powiedzieć, który to już protest Basty przed budynkiem Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego. Odbywają się one regularnie od ponad roku, a i powód protestu jest zawsze ten sam.
Chodzi o przedmiot, który jest na zootechnice. Jest to przedmiot do wyboru futrzarstwo i związana z nim pracownia zwierząt futerkowych. E, czyli chodzi nam o to, żeby nie wspierać w żaden sposób, a raczej przeciwdziałać rozwijającemu się w Polsce przemysłowi futrzarskiemu.
Według Basty istnienie klasy futrzarskiej to nauczanie innych, jak funkcjonować w przemyśle futrzarskim, który aktywiści nazywają morderczym. Trudno jednak jednoznacznie powiedzieć, czy taka klasa rzeczywiście na zucie naucza tego, przeciw czemu protestują aktywiści.
E, Jest to pracownia, gdzie e, no jeszcze do niedawna robiło się jakieś tam eksperymenty związane właśnie z futrzarstwem, e, e, z tak zwanym dobrostanem zwierząt. Oczywiście, jak dobrze wiemy, to nie ma nic wspólnego z ich dobrym stanem faktycznym. E, I właśnie to zwraca naszą uwagę. E, Tutaj teraz nastąpiła taka mała zmiana, ponieważ e, na zucie już nie pracuje pani Małgorzata Sulik, z czego bardzo się cieszymy. Była właśnie ona odpowiedzialna za tą pracownię.
W ubiegłym roku pomiędzy przedstawicielami Basty a uczelnią doszło do kilku spotkań. Jak mówią aktywiści, nic one jednak nie przyniosły.
Te spotkanie, które było na wydziale na doktora Judyma, nie przyniosły porozumienia, raczej, raczej po pierwsze nie było tam rektora Z U T u, nie było tam władz Z U T u, tylko odpowiedzialnych właśnie za tą pracownię i za, za, ten, za, za tamten wydział. I nie przyniosły porozumienia. Władze uczelni uważają, że to jest narzucone odgórnie w systemie nauczania, ale my uważamy, że, że można to zmienić i że uczelnia może wyjść z inicjatywą, żeby, żeby po prostu to zmienić na kierunku zoologia.
Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny to nie jedyny obiekt zainteresowania szczecińskiej inicjatywy na rzecz zwierząt. Wcześniej protestowali oni także przed jednym ze sklepów sprzedających naturalne futra oraz regularnie przed biurem posła Andrzeja Piątaka z ruchu Palikota, hodowcy norek.